Witamy, kochani, po przerwie. E, nie tak krótkie, jakby się mogło wydawać, bo zdążyliśmy wsunąć dwie pizze. E, więc cholesterol, celulit, nie wiem, co tam się jeszcze dostaje. Chociaż faceci nie celulit, nie? Co my takiego mamy oprócz grubych brzuchów?
Wszystko.
Też prawda. Więc, <laughs> kochani, po takiej przerwie z jedzenia wracamy i będziemy tworzyć postać do Warlocka. A więc, Wojtku, e, zacznijmy. Od czego mam zacząć, żeby stworzyć sobie postać?
A więc tak, słuchaj, pierwszy krok.
Poczekaj, portret. O, o, kreska, kreska, mieszek.
I uśmiech.
I jestem.
Świetnie.
Piękny.
Także tak, początkowe umiejętności. Na karcie postaci masz wypisane początkowe umiejętności.
Mhm. Okej, okej, widzę.
To są umiejętności poszukiwacza przygód. I teraz masz taką rzecz do wyboru. Czyli musisz wybrać dziesięć umiejętności i wpisać obok nich szósteczkę.
Mhm. Okej, okej.
Są to umiejętności, na których znasz się najlepiej.
Okej.
Kolejne dziesięć umiejętności wpisujesz na poziomie piątym, a kolejne dziesięć na poziomie czwartym.
Okej, dobra, no to żeby przyspieszyć, nie, to tak. E, uniki. E, żona powtarza, że w tym jestem świetny, więc idzie sześć. E, targowanie się, jestem sprzedawcą, więc idzie sześć. Rzucanie, rzucam słabo, pływam, w ogóle nie pływam. Perswazja, e, idzie sześć. I mamy trzy szóstki. Nawigacja, gubię się nawet w supermarkecie. Nie, upór, na pewno jestem uparty, więc sześć. Zastraszanie, no nie z moim wyglądem. Zwinne dłonie. <laughs> Ladies, dobra. Y, małe ostrze, no na pewno nie. Y, łuki, kłamstwo, kamuflaż, niekoniecznie, językoznawstwo.
Łuki? Ale to nie są Star Warsy.
Łuki. To są łuki, ale ja nie lubię futrza. A, to nie są te futrzaste. Dobra. A, strzeleckie! Dobra, bo myślałem, że chodzi o... Kamuflaż, językoznawstwo, inkantacja. Co, co to jest inkantacja? Do czego to służy?
Tobie to nie będzie potrzebne.
Anyway, atletyka na pewno nie ja. Bijatyka odpada. Bro, broń drzewcowa, no z nazwiska, no to musi być szósteczka. Spustowa, spust to ja mam duży jak się najem. Dostrzeganie to ja akurat z moim wzrokiem nie za bardzo. Dowodzenie tak jak se narysuję. Duże ostrze idzie sześć, nie? Ile tych szóstek mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze? Ile jeszcze?
Tak, jeszcze cztery. Musisz mieć dziesięć, dziesięć, tak.
Jeszcze cztery. Dobra, e, historia to moja żona. Identyfikacja, znam się na rozpoznawaniu różnych rzeczy, czy jeszcze trzy. Mm, co my tu jeszcze?
Inflacja? Nie, inkantacja, sorry.
Inkanta- inflacja to jest teraz, jest straszna. E, Masz... Co to proszę tutaj? Masztelarstwo? Modelarstwo?
Tak.
Mo- okej, to nie, to nie. Medycyna, spoko, to się na tym znam, nie? Kiedyś sobie nastawiłem ten, e, no, na drodze.
Krzyż.
E, naprawa, no w tym jestem dobry. Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jeszcze jedno i słuchaj, nawigacja czy obuchy byś mi powiedział?
Weź lepiej nawigację. Myślę, że podczas tej przygody przyda ci się nawigacja.
Okej, będę nawigował. Dobra. Teraz kolejne dziesięć po pięć, to uznajmy, że sobie wpiszę tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i reszta po czwórce, tak?
I reszta po czwóreczce.
Super, idzie świetnie, już normalnie czuję, że ginę na pierwszym zakręcie. I okej, jak to mamy, Wojtku, to co dalej?
Tak jest. Teraz musisz określić swoją wytrzymałość. Zdrowie, kondycja, ogólna witalność bohatera jest właśnie tą cechą. Im wyżej, tym lepiej.
Okej, okej.
Jeżeli tobie skończy się wytrzymałość, istnieje ryzyko bardzo poważnego zranienia.
Mhm.
W takim razie rzuć sobie dwa ka sześć i dodaj dwanaście.
Dobra, to teraz patrz, dwa ka sześć mówisz i dodać dwanaście. To mamy, proszę ciebie, trzy plus dwa, pięć plus dwanaście, osiemnaście, dobrze liczę?
siedemnaście.
siedemnaście. Byłem blisko. siedemnaście wytrzymałości.
Tak jest. Teraz musisz określić swoje szczęście, przeznaczenie, los postaci i tak dalej, tak? Możesz w dowolnym momencie rozgrywki, no po prostu M G może, tak? Po prostu powiedzieć, a rzuć sobie na szczęście.
Mhm.
To jest bardzo fajny motyw w ogóle.
No, no.
I musisz rzucić K sześć, a potem dodać siedem.
K sześć i dodać siedem. No to proszę ciebie mam trzy plus siedem, to nam daje dyszkę.
Dychę.
Pyk. Okej.
Tak, i teraz bardzo ciekawa rzecz. Kolejna sprawa to jest odwaga, mój drogi. Odwaga.
Zero.
Ech. Nie, bo wiesz co? Działa to na takiej fajnej zasadzie.
Mhm.
Zaczynasz przygodę z dwudziestoma punktami odwagi, ale im więcej masz szczęścia, tym jesteś mniej odważny.
Mhm, mhm. Okej, okej. Szczęście mam dziesięć.
Czyli dwadzieścia minus dychę, no to, to masz dychę.
To jest dycha.
Czy jesteś...
Jestem średnio odważny, średnio szczęśliwy.
Tak jest.
Jestem statystycznym poszukiwaczem przygód. I trzy i pół na rękę dostaję.
Tak. No. A inflacja to cztery. Dobra, nieważne. Społeczności, czyli po prostu musisz sobie teraz wybrać rasę.
Okej, okej.
I teraz generalnie jest taka zasada, że masz jakiś tutaj zestaw umiejętności, szczęście, wytrzymałość i do tego ty sobie dobierasz jakąś rasę.
No. Mhm.
Nie na odwrót. Jakby rasy nie dają żadnej mechaniczne, żadnego mechanicznego przełomu.
A, tylko fabularnie działają.
Tak, tylko, fabu- tylko fabularnie.
No to super.
I teraz masz do wyboru człowieka, elfa, krasnoluda bądź niziołka.
Czemu nie ma goblinów?
Ponieważ gobliny są bardziej antagonistami i takimi, wiesz.
Aha, okej. Bebe są. No to jak to będę bardzo brzydkim niziołkiem.
Mhm.
E, takim zielonym. E, I Z I O E K. Pięknie.
Mhm.
Piszę. Okej, jestem niziołkiem, no spoko. Jestem Dildo Tatinsem, Bilbo Babbinsem.
Mhm.
I teraz co mamy dalej? Czyli jestem średnio szczęś- szczęściarzem, średnio odważnym niziołkiem, który bardzo dobrze naprawia i nawiguje.
Tak jest. Następny krok to są profesje oraz umiejętności.
O.
I teraz dobrze by było...
Bezrobotny.
Nie, nie ma tak dobrze, niestety. Słuchaj, musisz teraz sobie rzucić
Mhm. Dobra.
pięć razy K sześć.
pięć razy K sześć, dobra.
Tak, ponieważ jest pięć tabel i na każdą z tych tabeli rzucasz jedną kosteczką jakby, tak?
Okej.
<clears throat> To będziemy sobie jeden, tak, to masz akolita, łowca nagród,
Dobra, jeden. Trzy. Mhm. Wtedy dalej jest trzy.
strażnik dróg,
Okej. I wtedy mam dwie czwórki.
złodziej bądź strażnik rodu, ale to jest tylko dla elfa.
Czyli to odpada. Akolita, strażnik dróg. Hmm.
Mhm.
Chyba tym strażnikiem dróg zostanę taki Aragorn niziołek.
Mhm.
Ja chcę zostać Aragornem! Takie miał marzenie, miał taki plakat w pokoju takiego Aragorna, nie? A wszystkie niziołki z niego lały, nie? Bo jest kurduplem i brzydkim i wygląda jak goblin. I podejrzewam, że to by się trzeba zapytać mamy, czemu jest zielony. Dobra, czyli e, jeszcze raz, jak to się nazywa?
Strażnik dróg.
S dróg. Pyk. Uk zamknięte, nie? Dróg.
Tak.
No super, nie? Dobra, e, co my tam dalej mamy? Na razie zaczyna mi się podobać się sam sobie.
Muszę znaleźć teraz twojego strażnika dróg. Mam.
Mhm.
Teraz słuchaj, twoją pracą jest dbanie o to, by drogi królestwa tętniły życiem. Gobliny, nieludzie i bandyci zakłócają życiu i ty musisz się tych pasożytów pozbyć.
Okej, okej.
Niestety nie zatrudniają zbyt wielu strażników dróg i zagrożenie ma nad wami znaczną przewagę. Musisz więc być sprytny, aby osiągnąć sukces i by przeżyć.
Mm, nice.
I teraz tak. Generalnie masz tutaj coś takiego jak drogi rozwoju.
Mhm.
I teraz yy, powiem tutaj tobie yy, umiejętności, które będziesz mógł rozwijać do poziomu dziesiątego.
No dobra. Mm, czyli tu w tych kulecz, kółkach zaznaczam kropkami, podejrzewam.
Możesz sobie to zaznaczyć yy, taką jedną kreseczką.
Okej, okej.
To jest broń spustowa oraz unik.
Czyli to, co nie umiem i to, co umiem bardzo dobrze.
Tak, a teraz sobie krzyżykiem zaznacz nawigację, broń drzewcową i oraz masztelarstwo.
Okej, myk. He, he, he. Czy Aha, to jest modelarstwo. Okej, dobra, krzyżykiem, no.
Mhm. I teraz te umiejętności z krzyżykiem możesz rozwijać do poziomu dwunastego.
U, kurczę, wysoko, no, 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 no.
Dobra. I to jest to. Teraz mm, ekwipunek możemy sobie w zasadzie pominąć, ja ci tylko powiem.
Jestem, jeśli chodzi o to, na pewno chcę mieć ciasto, chcę mieć trzydzieści racji żywnościowych, metr liny, jeśli by mi się znudziło życie i klasycznie trzy i pół metrową tyczkę do wyszukiwania pułapek.
No to dostaniesz za to konia, długą włócznię.
Okej. Do plecaka konia chowam.
Nie.
Koń w plecaku.
Długa włócznia, kusza,
<laughs> Włócznia długa. Włócznia. Kusza z moim wzrokiem, super.
namiot
Hehehe.
i przyrządy do gotowania.
O, garnek, garnek.
Dobra.
Cool, cool.
I teraz tak. Rzuć sobie K sześć jedną i powiedz mi, gdzie zawędrowałeś?
Dwa.
Dwa.
Już się boję.
Tak.
Lękam się. <laughs>
Słuchaj, zawędrowałeś do stolicy, do Fesselburga.
Fesselburg?
Mhm.
Okej, okej. Muszę gdzieś to zapisać, to tutaj Fesselburg. Fesselburg. Pięknie.
Tak. Okej. I teraz rzuć sobie jeszcze raz i powiesz mi, co widziałeś.
Okej, okej. No to widziałem jeden. <laughs>
Widziałeś, jak spędziła ostatnią noc pewna szlachcianka.
Uuu. Dawa... <clears throat> Szlachcianka. Szlachcianka bez stanika. Dobra, super.
No, podejrzewam, że widziałeś, jak ją zamordowano albo coś takiego. Ale to tylko takie...
A, okej, okej.
To, to taka moja interpretacja raczej, nie?
Okej, nie, spoko, bo no... No tak, jakby... No przecież nie robiłaby niczego zdrożnego w stolicy, nie?
No tak, przecież w stolicy są...
Sami dobrzy ludzie, nie? No patrz po Warszawie naszej, no tam, tam nikt nic złego nie robi.
No tak. No nie.
Tam jest sam spokój. W ogóle w niedzielę albo w sobotę to cudnie. Okej, no to byłem w Fesselburgu. Widziałem szlachciankę, uznajmy, że zabitą.
Mhm. Okej.
Mam mojego konia w torbie i włócznie. Albo może mam włócznie w koniu. A jeszcze pomyślę, jakby to fabularnie rozwiązać.
Mhm.
E, mamy swojego, e, swojego niziołka i co lecimy dalej?
Tak, i zapisz jeszcze sobie, że masz umiejętność profesji.
U, umiejętność.
Umiejętność profesji to jest po prostu strażnik dróg, czyli tak jak, tak jak się nazywasz, nie?
E, tutaj mogę? W talentach? Czy gdzie to się najlepiej zapisuje?
Możesz to... Tak, możesz sobie tam to.
W talentach. S-druk.
Mhm.
I co mi to daje?
I słuchaj, poziom, poziom tego, tego, tego to jest średnia wszystkich twoich umiejętności.
Mhm. Okej. Okej. To moich wszystkich umiejętności średnia, bym musiał sobie szybko obliczyć.
Masz tam jakiś kalkulator na to?
Niestety.
To robimy siedem. O. siedem jest dobrą liczbą, nie sądzisz?
Tak mi się wydaje.
Też mi się tak wydaje.
No okej. Przechodzimy dalej.
Mhm.
Czyli muszę sobie przewinąć ten cały rozdział. Jest pięć tabel i w każdej tabeli jest sześć różnych profesji.
Mhm. Tak, żebyśmy tutaj byli, kochani słuchacze, jakby na tej samej stronie, my to po prostu przyspieszamy ten proces, unikając wszystkich takich niepotrzebnych zahamowań, więc mój niziołek jest stworzony w wielkim pośpiechu. Pewnie tak samo jak się narodził.
Pewnie tak. Dobra, rzucaj sobie teraz K dwadzieścia.
Mhm. Okej, to poczekaj. K dwadzieścia muszę sobie tu na moim magicznym telefonie. Okej. Pip. I na K dwadzieścia wypadło mi szesnaście.
szesnaście, więc to jest dobra. To jest jakby jeden talent. To jest karaluch.
Mhm, mhm.
Ale poczekaj, bo będziesz miał do, do wyboru, bo są dwie tabele.
Okej, okej. Jestem karaluchem.
I teraz...
Dzięki, Wojtek. Ostatni raz cię odwiedzam, nie?
Nie, będziesz mógł sobie wybrać, spokojnie.
Mhm.
Słuchaj, karaluch to jest tak. Zawsze potrafisz uniknąć zagrożenia. Jeśli jesteś w samym środku wielkiej walki i nawet jeśli kilku przeciwników jest w zasięgu walki wręcz, możesz wykonać test szczęścia. Jeśli się powiedzie, nagle znikasz wszystkim z oczu i uciekasz.
Dla niziołka by pasowało. A to drugie?
A to drugie to musisz teraz rzucić znowu sobie K dwadzieścia.
Okej. Karaluch jest spoko. E, trzynaście?
trzynaście. Trening pancerza. Znasz na pamięć każdy element pancerza. Dodaj plus jeden do wartości każdego pancerza, który nosisz.
Mhm. No też nie głupie, ale wiesz co, tak fabularnie mi ten karaluch pasuje.
Strasznie, no dobrze.
No, kara... Uch, tworzę takiego niziołka korporacji. Będę się piął po drabinie korporacyjnej.
Mhm. Dobra. I teraz tak. Kolejna rzecz. Cechy postaci.
No, no, no. no.
Możesz sobie wybrać tutaj z tej listy, zerknij proszę, albo wymyśleć.
Mhm. Okej. Okej, czyli na przykład zaczynam od pochodzenia.
Nie, to jest to cechy postaci, to jest na przykład tak. Aktywny, ambitny, niezdarny, ozim.
O, niezdarny. To mi się podoba.
Dobra, okej. To możesz zapisywać cechy charakteru.
Mm. To tutaj gdzieś niezdarny.
O, bardzo dobrze.
Super. To teraz.
Nerwowy.
No ba! Pracuję w korpony. Nerwowy. Okej, okej.
No i teraz myślę, że powinno być lekceważący.
Zaraz lekceważący. No to ma wszystko głęboko w poszanowaniu, tak? Lekceważący. Pięknie.
Tak jest. My w tym momencie właściwie już zaczęliśmy sobie już takie bardzo fajne szczegóły robić. Widzę, że tutaj rozmawiamy sobie piętnaście minut, więc to jest takie piętnaście minut lightowego tworzenia postaci, nie?
Tak, a wtedy już jakby te szlify, dodatkowe elementy, czy mam zielone oczy, fioletowe, e, jakich tam ludzi znam, czy cele życiowe można sobie już samemu na pewno też wymyślić, bądź wyczytać z podręcznika.
O, wiesz co jest fajne?
No daj, daj, daj.
Jeszcze możesz sobie wylosować okrutne nieszczęście.
Oje! Czym rzucam?
Rzucaj sobie K dwadzieścia.
Pip. I moim nieszczęściem będzie dwa.
Dwa. Twoje rodzeństwo to tragedia, twój brat lub siostra to koszmar. Pojawiają się w najgorszym momencie, pozbawiają cię pieniędzy i sprawiają ci problem. Opowiedz mistrzowi gry, kto dokładnie jest tym rodzeństwem, kto sprawia kłopoty. Oczekuj najgorszego, twoja rodzina będzie twoją zgubą.
<laughs> Wydaje mi się, że co będę miał takiego młodszego brata, nie? I ten młodszy brat będzie chciał rozkręcić biznes handlu używanymi końmi i mu się nigdy nie będzie udawało. I to będzie taki zarośnięty niziołek, nazwę go Phil. I on będzie po prostu koczował w mojej chałupie, gdzieś dokładał po prostu, wiesz, do czynszu takie rzeczy, nie? Taki Phil, no. No. Phil sprzedawca. I chyba tym pozytywnym akcentem i Philem kończymy ten rozdział i słyszymy się już za chwilę.